Witajcie kochani. Um, witajcie ponownie. <laughs> Cieszę się, że e, już jestem z powrotem. Wybaczcie, że tak późno, ale musiałam odespać. Miałam bardzo trudną podróż z Polski do Anglii. Jechałam trzydzieści dwie godziny, więc um, no, wczoraj wróciłam. Ale już nie miałam siły po prostu e, nagrywać. E, więc postanowiłam, że dzisiaj Wam to nagram. Wiem, że jest troszeczkę późno, ale mimo wszystko mamy dzisiaj runę Perthro. Muszę się Wam pochwalić, ponieważ e, zaliczyłam swój roczny kurs ustawień systemowych, więc jestem teraz już terapeutą ustawień systemowych. E, otrzymałam dyplom, świadectwo, więc jestem po prostu dumna z siebie, że e, mimo całych trudności i wszystkiego tego, co działo się u mnie w tym roku, jednak tego dokonałam. E, dziękuję Wam wszystkim, którzy troszczyliście się o mnie i pytaliście o runę dnia. Myślałam, że będę miała więcej czasu i możliwości, żeby ją nagrać. Niestety, e, no niestety tak nie było. Ale dzisiaj postanowiłam, że mimo wszystko, że jest późno, to jednak Wam nagram runę dnia i od jutra już runa dnia wraca i jeżeli tylko będę miała, bo ja już jutro wracam też do pracy, ale jeżeli tylko będę miała możliwość jeszcze dzisiaj, to postaram się coś dla Was nagrać. Ponieważ się stęskniłam za Wami, stęskniłam się za komentarzami, stęskniłam się za um, Waszymi e, es em esami i po prostu, e, po prostu mi Was brakuje. Także stwierdziłam, że to już czas, e, żeby jednak e, no, wrócić na kanał z powrotem po tym półtora tygodnia. Powiem Wam, że nie był to łatwy tydzień, nie było to jakoś, um, no i egzaminy, i stres, i, um, i cała ta, cały ten wyjazd e, był po prostu w biegu, jak to u mnie. Um, ale jestem z siebie zadowolona naprawdę i, i cieszę się, że pojechałam. E, no więc dzisiaj mamy runę Perthro, wracając do runy dnia, bo przecież <laughs> jest to runa dnia. E, mamy dzisiaj runę Perthro, więc spodziewajcie się niespodziewanego. E, niespodzianki mogą do Was po prostu pukać. Mogą to być szanse, mogą to być możliwości. Może też być tak, że będziecie e, doświadczali déjà vu. Może być tak, że będą Wam się przypominały różne rzeczy. Mm, a może coś do Was po prostu dotrzeć, coś, co wiedzieliście od bardzo dawna, a dzisiaj jakby sobie to uświadomicie. Może też być tak, że pokażą się jakieś takie jednorazowe szanse, więc wtedy też warto je wykorzystać, dlatego że przy Perthro to one się pojawiają i znikają. Więc e, naprawdę warto, e, naprawdę warto je wykorzystać.
Niech Perthro obdarza nas dzisiaj e, wszelkiego rodzaju możliwościami, niech e, pokaże nam nasze możliwości. Zwróćcie też uwagę na wasze sny, na wasze marzenia senne, na prorocze sny, bo przy Perthro też jest to bardzo takie, no może nie oczywiste, ale takie dosyć silne, że Perthro jako portal, działając w naszych snach, może nam pokazywać przeszłe życia, przyszłe życia, może nam pokazywać też to, co może się wydarzyć. Więc bądźcie dzisiaj uważni, skupieni, wykorzystujcie szansę od losu, którym Perthro nas tutaj będzie obdarzać. No i cóż, powodzenia kochani, do usłyszenia jutro. Buziaczki dla Was. Pa!